W klubie pływam od 3 lat, czyli od początku naszego klubu, ale wcześniej mama mnie zapisała, jak byłam dosyć mała na basen, to wtedy w ogóle nienawidziłam tego robić. Tak, takie opory stawiałam, mój trener już ze mną nie wytrzymywał. Buntowałam się strasznie, ale potem jakoś tak z latami, z latami zaczęło mnie to interesować i stwierdziłam, że lubię to robić i chciałabym to bardzo kontynuować w swoim życiu. Na zawodach, gdzie jest dużo uczestników, no to nie ukrywam, że trochę się stresuję, ale jednak uważam, że warto jeździć na takie zawody i to jest też krok do przodu dla siebie i fajnie się można rozwijać i no trzeba pokonywać trochę ten stres i żeby wszystko było lepiej i iść do góry. O tym, że Otylia występowała w różnych zawodach, dowiedziałam się tak naprawdę nie jakoś bardzo dawno temu, może miesiąc, może dwa. Gdzieś na mediach społecznościowych były jakieś na przykład edity, że super mega pro jest, ale tak to dopiero jak moi trenerzy mi powiedzieli, że jedziemy na takie zawody i właśnie będą to o Otylii, to wtedy dopiero się bardziej zainteresowałam nią i dopiero wtedy ją tak jakby poznałam.